Powiem taką ciekawostkę. Słyszałeś o tym, że mają być wybory online, nie?
Nie, pierwszy słyszę.
No to już wiesz. Tylko mają problem. Znowu Orłowski.
No ale jak oni mogą zrobić? Moment, powoli, przecież taki system wymaga walidacji i tak dalej. To nie jest takie proste.
Powiem ci lepszy dozór. Oni to zrobią, wiesz. Tylko mają problem, bo ja rok temu złożyłem pismo do prokuratury, e, gdzie jedyne um- umorzenie wynikało z tego, że wybory nie były internetowe.
O kurde. Ale to jest jakieś porychane. No dobrze, dobrze, powoli, powoli. Ale to nie jest złe. Wiesz dlaczego?
Ja mam, nie, ja ci tłumaczę jedną rzecz. Jest, to jest bardzo złe, bo możesz to zhakować. Ja mam dowody na to, że serwery będą ustawione.
No tak, ale powiedz, powiedz mi, osiemdziesiąt procent, dobra, dziewięćdziesiąt procent elektoratu PiS to są mohery. I wszyscy mają laptopy, rozumiem? Każdy z nich. I złącze stałe.
Ale nie kumasz, wybory będą, ale wybory będą sfałszowane. Ja mam na to dowody. Dobra, trzymaj się. <laughs>